Nadzieja. Zapewne jest wam to dobrze znane słowo. Ale czy wiecie, jak wiele może zmienić, gdy tak naprawdę macie nadzieję? Gdy ktoś wam ją daje? Nie wątpię, że każdy z was znalazł się kiedyś w sytuacji, w której myślał, że nie ma już żadnej nadziei. To boli. Warto mieć wtedy przy sobie przyjaciół, rodzinę lub kogoś bliskiego. Raz w moim życiu zdarzyła się sytuacja, o której nie będę się rozgadywać, ale byłam bardzo załamana. Myślałam, że nie pozostaje mi nic, tylko płakać. Wtedy obok mnie pojawił się jeden z moich przyjaciół. Nie za bardzo chciało mi się go słuchać. Sądziłam, że rzuca słowa na wiatr tylko po to, żeby mnie pocieszyć. Ale następnego dnia, gdy wciąż stawał przy swoim, zaczęłam go słuchać. Rozpalił we mnie nadzieję i z czasem mój smutek zaczął zanikać, a jego miejsce zastąpiło szczęście. Nadzieja, którą dał mi mój przyjaciel, pomogła mi w zobaczeniu dobra w otoczeniu. Od tamtej pory czuję się o wiele lepiej w relacji z tą osobą i jestem wdzięczna za czas, który dla mnie poświęciła, nawet gdy nie chciałam słuchać. Zapraszam Was do dawania nadziei swoim bliskim, szczególnie w trudnych momentach. I pamiętajcie, żeby dopuszczać do siebie nadzieję, którą chcą dać Wam inni ludzie.